Kilka firm rowerowych, kilka patentów, rozwiązań grubosprzętowych, a problem powtarzający się wciąż i wciąż. To są rowery tylko z ostatnich 2 dni, dziś tak naprawdę trzeci dzień. Wszystkie mają problem z suportami. W KTM-ie nowym trzeba dokręcić suport, bo trzeszczy. W Rockriderze trzeszczy suport. W Goście jest do wymiany suport. Tu mamy Treka, w którym też trzeszczy suport. Tutaj mamy Orbea, w którym na pewno trzeba wymienić suport. Tutaj mamy Meridę Big Nine'a, w której trzeszczy suport. Canyona Gravela, w którym trzeszczy suport i Giant, w którym trzeba wymienić suport. Nie wiem, co o tym myśleć. Różne marki, różne rozwiązania. Ten sam problem.